O, uf, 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 jestem zły! Enchanter supporty outskalują wszystkie melee engage supporty. Hej, cześć wszystkim, ale ten wąs zarósł, ty, tu też jakieś gówno? Ogolimy się, na, na finał do Paryża, na E M E A się ogolę, więc elegancko, jeszcze mam czas. A jak się nie dostaniemy, to się nigdy już nie ogolę. Bet? Deal? O, to E M E A, to widzisz, to, o, to pogadamy, zara, zara tu będzie, ja, P D, tyle tego. Trochę na głowie jest, stary, ostatnio, daj spokój. Wstajesz, <clears throat> człowiek nawet się wyspać nie może, maluski. Nie myślcie, że ja się na was wy... znowu i bym znowu nie odpalał streama, przecież wiecie, że to nie tak, nie? Ja bym dla was codziennie streamował, ale widzisz, że nieudaczniki mówią, dawaj kaseko E M E A zagramy, nie? Ja mówię, dobra stary, dobra, zagramy E M E A. Ogólnie no, co do E M E A, no to idzie nam dobrze, kto nie śledził E M E A, bo ogólnie ja nie streamowałem tego, więc jak nie, nie śledziliście, to mamy aktualnie wynik ee, trzy zero. Brakuje nam tylko jednej B O trójki, żeby dostać się do main stage'a tamtego, wiecie, większego. Eee, jesteśmy pierwsi.
Pytacie o bolida. No proszę państwa, same siłanochy, nie? Rzeczywiście!
Więc ogólnie jest zajebiście. Jestem dobrej myśli. Dobrze nam idzie, dobrze gramy, jest dobra atmosferka w drużynie, każdemu zależy.
Odi robi sneak streama, gdzie nawet O B S-a nie widać, że streamuje i wszystko słychać, o czym my gadamy, jeszcze jak grzebie se w dupie, po czym słyszę obgadywanie mnie w pokoju, głośnik na całą p***ę i jeszcze rano wstaję i słyszę od pewnej osoby, że k***em miała być moja poduszka wysmarowana.
Stary, no jest zajebiście, wygrywamy Europę.
Pozdrowisz?
Ogólnie plan jest co? No pograć, wygrać E U Masters. Polskę wygraliśmy, mieliśmy pierwsze miejsce w League of Legends. Europę teraz wygramy. I teraz chyba pierwszy slot w ogóle na E U Masters chodzi do Leca. Skierujemy Cinkrofa w Lecu, a co potem to zobaczymy. Siema, czy nie szkoda mi prądu? Yy, no nie jest mi szkoda, nie jest mi szkoda. Ja mieszkam na Ukrainie, tu jest bardzo tani prąd. Patrz, ile kosztuje prąd na Ukrainie? zero przecinek jeden U S D. Ile kosztuje prąd w Polsce? Patrz, porównam ci. sześćdziesiąt dwa grosze za jedną kilowatogodzinę, nie? Widzisz, tu masz, tu masz sześćdziesiąt dwa grosze, a na Ukrainie trzydzieści osiem groszy. Stary, ja mam tu prawie dwa razy tańszy prąd. Ale tak szczerze, tak szczerze, wiesz co, ja ci powiem tak. Jak czytałem różne komentarze, ludzie co piszą przed naszym pierwszym meczem na Los Ratones, nie? Do jęcia, do jęcia, B O jeden, Forsaken może zaskoczyć, może się uda, próbują, no. Może się uda, każdy taki nahypowany, nie? Człowiek wiedział, a i tak się łudził. No ale ludzie wierzyli, nie? Teraz ostatnio tam ci nie sperformował najlepiej, każdy p*** niego. Mnie to wiadomo, mnie to wiadomo. <laughs> Ja to tam co grę, ale, ale mi jakoś, wiesz, to jest jak jest. W każdym razie, ostatnio oglądałem taki film, poczekaj, nawet ci pokażę. How, a jak niedoceniana drużyna przeszła do historii Lola. Oni byli underdogami, nie? I wygrali. A my mamy teraz większy practice, jeden trzy, więc yy, można wygrać E U Masters całe. Kto wierzy, że Forsaken wygrają Masters, pisze jeden. Przestań grać tą Lulu i ćwicz Leonę. Wiciu, mordeczko, ale ja Leonę już mam wyćwiczoną do perfekcji. Więc stary, ja już to Leonę to mam taką clean, że chuj. Ja to każdego czempiona. Ja ogólnie Lulu to jest mój najgorszy czempion, dlatego trenuję Lulu.
Jezu, jakie maluszki, jakie biedaczki, Boże, i co taka złota Lulu? Co do Leony, Rell czy każdego innego melee supporta. Widzowie, wy macie otwarte głowy, wy wiecie, że melee supporty są useless, tak szczerze, wiecie czy nie? O. Ale ma kwarta. Fiut. To, że ludzie grają na proscenie, to nie znaczy, że one są useful. Po prostu support mainy to są głąb i mają zamknięte głowy. Those people are imbeciles. Bro, oni są imbeciles. Wam się otworzą oczy, jak mi się dopiero zamkną. Rozumiesz? Trzech rank jeden playerów. Can't lose. I to jest właśnie granie. No halo? Hello? Hello? No jak oni nie padają? Ja... Ale, ale farta mają parówych! Unlucky Al Flash, gościu żadnym ku nie trafił przez tą grę. Daj spokój, stary, to bota już jest, widzę, w tej grze jednej. Trzeba iść grać w Megabonka, słyszałem, że popularna gra teraz fajna. Serio?
Zagraj nexta Sylasem dla widza.
Mordeczko, wyobraź sobie to. Scrimy jutro z drużyną. Ja mówię tak. Chłopaki, wiem, że na tych melasach ostatnio się nie dogadywaliśmy, nie szły nam te melasy. E, Karma może być banet, ale mam popisowy pik. Ostatnio widz mi dał donata i zaproponował mi Sylasa. I tak sobie przypomniałem, przecież Sylas jest broken, a w moich rękach jest niesamowity. Pick me f*** Sylas Team. I dymam Sylasem jeden v dziewięć. Może być taki świat, nie? Tak szczerze. Dopiero wszedłem. Jak się czujesz po totalnym zintowaniu swojej drużynki, zniszczeniu marzeń Maćka, zabraniu bez umowy jakiejkolwiek szansy na angaż w nowej drużynie, zniszczeniu legendy Cinkrofa oraz zniszczeniu psychicznie od jego jedenaście? Nie zapomnij jeszcze o zniszczeniu pieniędzy widzów i ich tasiemek za dyszkę, gdzie mogli być milionerami, ale Forsaken wszystko strollowało. No jak się z tym czuję? No tragicznie. Ale kto ma S, pisze S-a! Stormedia dało się na bootcamp, no i spoko był bootcamp, czy nie? Poza smarowaniem k***a w poduszki, wkładaniu e, śmieci w prześcieradła, krzyczeniu i trzaskaniu drzwiami, wychodzeniu w trakcie screamów, to tak poza tym było okej. Zjedliśmy pizzkę, to prawda w trzech, bo reszta drużyny nie chciała dołączyć, ale była pizka. Ale to już pewne, co ma być pewne? No jak mówię, że nie chcę grać, to nie gram, nie? Nikt nie zmusi mnie do grania. No nie wiem, no może mi się coś zmieni w głowie, więc e, wiesz, ale no na ten moment nie chcę, nie chcę po prostu next split grać, więc e, teraz sobie po prostu klikam, nie? Gram, ale no. A czemu? Bo to nie ma co gadać, nie? Nie ma co gadać, zobaczymy. Kto ma oczy, ten widzi. No, więc y, no to jest tak jak z laską. Ja zawsze wolałem tak, że wiesz, ja na, ja na przykład Nie, nie jak z laską. Nie wiem, straciłem to, co chciałem powiedzieć. Czy ja mam downa, czat? Myślisz, że po takim graniu w pro masz lepszy game sense i lepiej mapę czytasz? Nie, nie, nie uważam tak. To znaczy, solo queue to jest inna gra niż competitive w ogóle, zupełnie, jakby zawsze było. Nie do końca sto na sto, że wiesz, że to nie ma żadnego odzwierciedlenia i wydaje mi się, że na przykład to, co Cini to, to bullshit, że L P ki nie mają znaczenia, ja się nie zgadzam, ale to nie znaczy, że na przykład jakby Cini nie chciał, to by nie wbił tych L P, gdyby, wiesz, tryhardował, to by wbił, no ale to inny temat. W każdym razie jest jakaś korelacja, że w LEC-u grają osoby, każdy ma tam ponad tysiąc czy tysiąc pięćset L P, nie? Bo nawet jak na co dzień grasz te solo queue e, i grasz z tymi ludźmi, no to wiesz, zawsze się nauczysz czegoś albo... No nie mów, że on Q blind rzuci tu. Okay, this guy. This guy is good. No, w każdym razie czy mam lepszy game sense? Nie, game sense nie. Ja uważam, że mam najlepszy game sense Forsaken na przykład, nie? Ale, no ale widzisz, ile ludzi, tyle opinii, jak to mówią. A że takie charaktery są, to ja, no nie gadam nic w tej drużynie. I jestem szmatą Ciniego przez dwa splity. No jest jak jest. To jest okej, nie? Jakby to, to, to nie znaczy, że neguję jego wizję, nie? Jego wizję na mapę. Bo Cini jest bardzo dobrym graczem. No ale no, nie, jakby nieważne. E, pytanie było, czy, czy czuję ten. Mówię, solo queue jest inne niż competitive, więc jak na solo queue jakiś ward wybacza błędy, a na competitive mniej po prostu. Dobre teamy mogą zagrać wokół tego, bla bla bla. I powinniśmy się bić tu. No mać. They always like so strong, but... But we winning. Taki dobry ten engage? Mają Jarvan, Kennen, Neeko i wszyscy Ornn chciał się poddać w pierwszej minucie, ale Kaseko nie przegrywa tej gierki, mordeczko! Wiesz, że jakbym grał melee supportami, to też by te gry tak wyglądały i bym każdą wygrywał, nie? Kto wierzy, pisze jeden. Ja nigdy nie lubiłem grać melee supportami, bo jakbym grał, nie wiem, Nautilusem, Leoną czy Rell na tym solo queue, to zawsze dostanę kankę, no. Competitive to się niczym nie różni. Też dostaję gram Le Leoną, Rell czy, nie wiem, Alistarem. Wiesz, co jest najgorsze? Wiesz, co jest najgorsze? Że jak wejdziesz na Gold G G i piszesz Kaseko, to jeszcze do ostatnio miałem sto procent ratio na karmie i byłem najlepszą karmą na świecie. Gdzieś były jakieś testaty, byłem normalnie top jeden karmą nad Berylem. <laughs> Es? Ale te k zniszczyły mi normalnie win ratio na karmie. Kminisz to? Gdzie ma karma największą prezencję? L T A. Co to jest L T A? Americano! Americano! E, Champions of the Americas! Jak dla porównasz Jarvana, no Jarvan jest chyba teraz najbardziej. A, sześćdziesiąt dwa. O, ludziom otworzą się oczy, jak mi się zamkną, tyle wam powiem. Czy mam fan z grania pro? No na początku był, nie? Czat, okej, powiem to tylko raz i więcej nie powiem. Ja z szacunku do ludzi, których lubię, yy, nie mówię źle, nie? Więc yy, ja nie lubię mówić o ludziach źle i jak chcecie jakiejś na przykład y, mojej, mojego state'u, nie wiem, czy, czy jakiejś dramy inside'owej, to raczej raczej wolę nie mówić, co uważam albo co myślę. Niemniej jednak, czy mam fan z grania pro? Nie, na ten moment nie. To mogę powiedzieć chyba. I będę z tym szczery. Nie ma co gadać po prostu. Nie, nie, nie Cinkrofa, no co ty? Ja Cinkrofa bardzo szanuję. I, i nawet poza grą.
Chodzilo mi co takiego ma teraz do zaoferowania karma, że tak bardzo chcesz ją pickować, czaisz bazę małolat?
Mordeczko moja kochana, przede wszystkim ja uważam, że range slash enchanter supporty outscalują wszystkie melee engage supporty, szczególnie na competitive, gdzie wizja jest bardzo ważna i z tym levelem jesteś zazwyczaj e, niżej, co na przykład pokazała <laughs> ostatnia gra, jak ja stary miałem chyba ósmy level tam na Rell, a enemy Orianna miała szesnasty, dziewiąty miałem, a enemy Orianna miała szesnasty, bo Roa, bo side'y, bo bla bla bla, rozumiesz? Dziewiąty level do szesnastego i jak ja mam wygrać taką grę, bo ja nie rozumiem, dziewiąty level do szesnastego, przecież jak ja wjadę nawet, <laughs> ja nie wjadę, jakbym wjechał tą Rell, to ja bym się w locie wypierdolił, bym się nogę złamał w połowie drogi, rozumiesz? A taką karmą to nie dość, że preżurujesz więcej linię, czy każdym innym range'em grasz więcej na linii, więc analogicznie łapiesz tego expa więcej. Okej, okej, Erku na dół. Jednego stepa za daleko zrobiłem. Dobrze, że Caitlyn jest nobem. Dobra, ta jest chujowa. Dalej, do przodu nie mogę podejść. Co to na Asze, wykrzyknik lobby? Że no, ona nie traduje. Nie, nie gram na bocie już. I don't play bot anymore, bro. Crashuję, wyp... A, to jest Nemesis, Sofrola. Okej. Zajebiście, przegrałem na tego typa ostatnio. To chyba nie mam prawa głosu.
I feel like this Lulu lost a lot of health potions already, which means she will need to base soon.
Nie wiem, oba A D carry chuj grają.
Damn, I feel like I'm dodging everything, but we're still losing. I feel like Ashe Lulu is like lowkey a little bit of a weak lane. I don't know.
Dobra, just go crash recall i wyp... z tej linii, bo to jest... O, clean jest ten. Powinienem dać mu zginąć. Clean jest ten Vasco na Yone. Nice. Nice. No co? Ginęłem, Marek! Tak szczerze, ta gra jest giga winnable. Czemu te k*** chcą się poddać? Polska jeszcze nie zginęła, mordeczki. And this guy... Tak, ta gra była tak winnable, no! Naprawdę, no była free! Odbierz sobie przepustkę Lulu Skin, no ale chyba muszę kupić to, nie, mordeczko? Bo to jest tu, ale to trzeba kupić. A jest tu jakiś milioner, który zasponsorowałby mi skinka do Lulu? Pass required. Z pasa to cię stary lał. tysiąc sześćset R P, skąd ja mam tyle mieć? Ale dobra, zrobimy... O, zrobimy opening, chat. Opening pięciu skrzynek. Kto zgadnie, co jest chociaż w jednej, e, wygrywa buziaczka w czoło i ten magiczny pilot, e, dzięki któremu frizujesz time i każdą laseczkę, jaką chcesz. Serio, widziałem, przy nim, minimum jednego skina musi zgadnąć. Dokładną nazwę skina. E, a ja w tym czasie Powiem jakieś e, gówno, znaczy gówno, powiem e, jakbym leciał jakimś mono... E, ble, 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 jakieś losowe słowa, na przykład fonia, afilacja, zarabianie, wsparcie, bez ściemy, halo, bez ściemy, fonia, afilacja, zarabianie, wsparcie, bez ściemy, bez limitu, bez limitu lecimy, halo, przegrywam, przegrana, koniec, dość, dobra, kurde, trudne, epicki monitor, ekran, epicki monitor. <laughs> Nieważne, czat, nieważne. Dobra, nazwę skina, napisałeś już? Hexted Chest, kto napisał? O, Draven, okej, to się nie liczy, bo bez skina. Riven, aha, bez skina. Dumpling Darling Syndra. Napisał ktoś? Sprawdzam właśnie na czacie w mojej historii. Dumpling Darling Syndra, czy ktoś napisał? Nie napisał, a resztę się dowiemy po grze, co tam dało. Ile, ile czasu zanim zacznie wyzywać teammateów? Oglądam Benka, dopóki nie zacznie wyzywać kogoś.
Czy idzie moje mastera? Nie gram to Drake'a. Cztery towery w gierce, solo killowałem topa pięć razy, a te k***y i tak nie mogą nic w grze zrobić.
Dobra, teraz do Secreta. Secret raczej nie wyzywa nikogo.
Nie trafiłem żadnego Q.
Zobacz, humble gość, tysiąc L P.
Faker na naucie.
Widzisz, chwali ludzi. Totalne przeciwieństwo Ben trzy Kaki. Frajgo trzydzieści H stream resecik.
No hituj go, k***a, ty gówniaku, co ty robisz?
Wbijanie trzal... <laughs> Czemu w ludziach tyle nienawiści jest?
Takie gówno.
Gdzie nie wejdę, to każdy wyzywa kogoś. Ekstazja, ona nie może kogoś wyzywać, to jest laseczka. O, ona ma dobre serce.
Ej, co jest? Jest piątek wieczór, nie mam mnożników?
Ona na kasynie gra? Nie siadają wisienki? Brusik. Brusik chyba nikogo nie wyzywa. Raczej go wyzywają, och.
To kurwa gameplay.
Ja ale ile w ludziach jest negatywnej energii. Ja wychodzę z tego Twitcha, no nie mogę, no po p***ie. Shieldzik, shieldzik, odchodniaczek, polimorf, polimorf, shieldzik, shieldzik, odchodniaczek, shieldzik, lulu, wygrałam, shieldzik, shieldzik, odchodniaczek, dodżyk, dodżyk, wow, wow, odchodniaczek, dodżyk, nokapik, odchodniaczek, Michael, shieldzik, finish. Gdybym miał taką Riven Forsaken, to chyba bym T M E A wygrał. I co, taka zła ta Lulu? Nowi koledzy ktoś powiedział, że są. Poczekaj, muszę rzucić. Ty, koledzy mają trzydzieści kasubów, oni mają zaraz więcej niż ja. Ja jestem trzy odcinki do tyłu. Godzina na tak? Kary Filipa. Pa jakie mają intro! Pa jakie mają intro! Jak królowie!
Siema, jestem Bastek! No i ogólnie nagrywam z moimi kolegami, ponieważ też mnie to pasjonuje jak ich.
<laughs> Elo!
I co, widzowie?
Elo!
Ej, gdzie jest Olek? Somebody, somebody.
Olek normalnie jak gangster. A w ogóle zapomniałem wam powiedzieć, nowy członek, czyli Bastek, ma dzisiaj swoje urodziny. I napiszcie mu w komentarzu wszystkiego najlepszego, a my postaramy się wszystkim przypiąć serduszka.
Wszystkiego najlepszego, Bastek, sto lat.
Dobra.
Dobra, trzy przypieli. Przypieli! Patrz, oni szanują. Najlepszego i powodzenia, chłopaki, najlepszego. Patrz, ty, ja mógłbym się od nich wiele uczyć. To jest przyszłość polskiego YouTube'a. Siedem dni temu, siedem dni temu ostatni filmik. Gość ma wy... O, przypinam. Bebech kiedyś klasa, teraz klasa. No oczywiście, że przypinam. Dobra, a kto chce serduszko, pisze właśnie koma pod najnowszym filmikiem na YouTubie. Ładnie Kaseko Cini powinien pochwalić.
Ale na mnie?
Najlepsze zagranie Kaseko dwa tysiące dwadzieścia pięć. <laughs> Przypinamy. A czy Neko nie działa tak, że nawet jak jest przemieniona, to pod tab się wyświetla? No tak, tak. Brzusio fajny, bebech, zerknąłem tylko. <laughs> Bebech jest ok filmu. Kurwa, o co chodzi z tym brzuchem? Przecież czat, czat! Czy ja mam duży brzuch, tak szczerze? U, ja p... się wyleła, czekaj, bo tu... Tak szczerze, czat. Nie wciągam teraz, bez wciągania.
Wszyscy ci się gapią na bebech, bo jest gigantyczny.
Tu jakieś fałdy mi się respią. Ja światło takie... No takie światło jest, to jest sześciopak, jakbyś, jakbyś dobrze widział. O, jaki twardy. Ale my szewczaki tak mamy. Tyjemy, to wszystko idzie w twarz i brzuch. No tak szczerze, ja przytyłem, pod po ryju widać. Ja jestem pulpet, no. Ale spoko, dotkniemy do świąt, a później do wakacji, to... Nie, to chwila, moment, <laughs> jestem w piku znowu. Na siłkę wracam. Y, od... Y, październik się zaczął, trzeci. Od poniedziałku. Od poniedziałku wracam na siłkę, y, więc jest Winter Arc zaczynany, full tryhard mode, dobra?
dwadzieścia.
Ty no dobrze zrobił! Tak szczerze, tak szczerze, ty byś za pompek? Test, ile zrobię pompek, za każdą pompkę dajesz suba, dobra? Full tryhard. Ale tak wiecie, bez napinki, na spokojnie. Bez napinki. Tak myślę, żebym z dwa koła wyjechał na spokojnie, gdyby mi zależało. Ale zatrzymam się dzisiaj na czterech. <laughs> Bo nie ma co się przemęczać, jestem w czym selekcie. <laughs> Ała, ja...
Czy chciałbyś mi ponosić tą torebkę?
<laughs> O, bo tu klima chodzi, stary, tu jest tak gorąco.
Jasne, przez cały dzień będę ci
Czekaj, trzeba się pić, bo jest ciężko.
dzisiaj nosił. Nie przez cały dzień, przez
Jedziemy z nimi w ślinkę. No, Odi by tak nigdy nie zagrał. Eee, no, wave do cipy, to nie jest worth, ale... Może dam się zautoatakować raz? Essa, mam kanona, git. Dobrze, że mnie zautoatakował, przez to ja wziąłem agro, ja pier... jestem takim fakerem. Nie. O, what, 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 what? Jestem zły! Kto to zrobił? Kto zabrał mi subskrybera?
Nice, dobra bariera. Kurwa, o! Mam heala dalej, oni healnęli? Nie. Bariera? Użyła bariery Caitlyn? Też nie chyba. Kurwa, Syzyfek, s***ałe frajerska chmuro, a dajwujesz jak fiut! Oczywiście, że mają heala. Boże, jaki nob. Dobra, zje tą Caitlyn mógł nas zabić. To jest Bard. Elo. No daj mu combo! A no daj mu combo! Astro Boy, gościu! Astro Boy jak Quebo, hype! Barda, bo mnie w... A, gościu Wuma. <laughs> Frajerska chmura. Syzyfek, ty się do tarcia chrzanu nadajesz, Krzylu, a nie do grania Tristaną. Modi miał rację, jest najlepszą Tristaną w Indonezji. Elo. Chcesz D C? Idziemy D C z Syzyfkiem?
Halo?
Elo. Powiedz coś, szybko test, mikro.
Halo, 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 raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
To co, w ślinkę z nimi na dwójce, on ma T P K, pamiętaj. Tak szczerze to bym flashnął pod trade'a. Ej, tam Kęcza chyba lepiej połkować.
No nie mają jeszcze heala. No co to to, ale... Ty chcesz się wbijać? Nie, ja nie chcę.
Nie no, nie diwę, nie diwę. A ty grasz E M E A?
Nie.
Czemu?
<laughs> Bo odpadłem. Znaczy odpadłem w ogóle nie, nie kwalifikowałem się, więc nawet nie odpadłem.
O, ale pech.
Mój Koreańczyk się zmental bomował. Masz warda? Nie masz.
A jaki ten, ja, jaki region ty grałeś?
No, w Hiszpania.
A, to teraz graliśmy na waszych ziomków V V V.
Wy wy są.
Ta, dostali w pi... No, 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 pa, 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 pa.
Reset, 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 op.
Daj mu, daj mu. E, za trzy, dwa, mam, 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 bigo, bigo, daj mu, daj mu. Dobra, Orient. O, aż tak?
Dawaj.
O, jakbym jest...
No, lifesteala dostał z Q. No dobra, jest fajnie, jest fajnie.
Ale pech, ale pech.
Możemy ten, e, straci jednego wave'a. Możemy stave'ować, maybe?
Nie. Nie ma many.
Tego tam kęcza?
I fajnie idzie. Nie ma many. Stary, nie, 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 nie.
E, dobra.
Ja widziałem twojego dive'a w laście. Nie, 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 nie.
<laughs> No dobra.
<laughs>
Duży shutdown. Ty do Świebodzina już wróciłeś?
Nie, właśnie w Japonii siedzę. Elo. O, czekaj, bo co tu robi Vel'Koz?
Nie, Vel'Koz idzie. Lepsza dekra.
No ale wytańczyłem.
Nie, bo pytam, że... Bo mówiłeś wcześniej, że jak wrócisz do Świebodzina, to do mnie napiszesz. A
Nic nie napisałem?
wiadomości nie ma. No nie.
Stary, przeżyłem.
No to się pytam, czy wróciłeś już.
Nie, ja w Poznaniu jeszcze. Jestem teraz...
No dobra, dobra.
Mordo, nie, nie, właśnie miałem się tego, miałem, właśnie miałem ci mówić, że prześ-, przedłużył mi się pobyt i na dniach się odezwę. A kiedy tak gadałem?
No mi Drift.
No, właśnie, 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 pamiętam przecież. I c-, aha. I co mieliśmy przegadać? Ten, ten?
No powie powiedziałeś, że mnie do Forsaken bierzesz za Odiego, bo za nim się nie da grać.
Już no. Tak powiedziałem?
No.
A postawiłeś mi drinka wtedy?
<laughs> No nawet trzy. Powiedziałeś, że wtedy już na pewno. Skrzyneczki mi jeszcze ogarniesz.
A. A, no kurwa, ogarniemy, ogarniemy. Po streamku się dogadamy, odezwę. No nic, no nic, Syzyfek, dzięki za giereczkę, mam nadzieję, że w nexcie będziesz w enemy, nie?
To, zobaczymy w takim razie.
<laughs> Wiadomo.
Trzymaj się.
O, czternaście ko-, czternaście koła robiła na wajś, trzymata.
czterdzieści jeden cheerów.
Dobra, dzięki, dzięki mordeczko, trzymaj się, Syzyf.
Dzięki, dzięki za gierkę. Trzymaj się, elo.
Pa, pa. Dobrze, że poszedł. Takim nobem jest, no nie wiem, nie wiem. W pierwszej go skierowałem, ale w dwóch to się nie da. Daj spokój. Wysek poprosił, żebym ocenił O P G G. Ja się na ocenianiu O P G G coś tam znam, yy, więc yy, już rzucam okiem, Damian, dla ciebie. Yy, Wysek Elite, czekaj, to jest twoje konto? L trzy Lipie... Lip, lipie... Lipieci? Lip, lipieci? Co to znaczy, Wysek? Twój nick coś oznacza? To jest trzeci lipiec, tylko w, w kreskach, tak? Że, że, żebyś grubo, na, żeby podgrubione było. Okej. Trzeci lipiec, tak, rocznica z dziewczyną. <laughs> Esa, esa. No co, no przechodząc do ocenki O P G G, mordeczko moja kochana, dla ciebie. Ehm, więc tak, rzućmy... O, <laughs> no co, no dobrze jest, dobrze jest, tak zwana jest teraz, y, tak zwana jest akumulacja L P ków teraz jest y, robiona. Y, stary, znana sztuczka, y, pradawna sztuczka znana, wiesz, od pokoleń, to tak zwany jest lustrik y, spowodowany Riot Games y, z nerfowaniem i zablokowaniem twoich M M R-ów, y, żebyś zaraz mógł wypić jak Bitcoin w, w A T H, nie? E, patrz, i to nie są gołe słowa, bo wchodząc w wykres kręgów widzisz, że jest tendencja spadkowa od dwudziestego piątego dziewiątego, czyli prawie... A to jest tydzień, ty. Od tygodnia jest tendencja spadkowa i powiem więcej, ona więcej, od dziewiętnastego, czyli dwa tygodnie jest tendencja spadkowa, z Mastera jeden spadliśmy do D cztery, no, czyli niedługo to się aż na nowe A T H, tu będzie z dwieście jak nie trzysta L P.
Nawet i może czterysta przy dobrych wiatrach spikowane. Tak o, na jednym winstreaku, na jednej pas hossie, jak to mówią. No ale co, oceniając O P G G już y, tak całkiem poważnie, no to y, widzę, tu jest Ziggs grany, dwa K D A, sto gier, y, elegancko, ale dodatnie win ratio, Ekko dodatnie win ratio, tylko ty na, na tym Volibearze się marnujesz, mordeczko. Zobacz, jak masz większe K D A, to mniej wygrywasz. Próbuj się więcej wypijać. Tu masz trzy K D A i pięćdziesiąt win ratio, a tu masz dwa K D A i pięćdziesiąt dwa win ratio. No musisz szukać korelacji, jakichś y, powiązań ze sobą. Musisz więcej ginąć, mordeczko. Musisz więcej good defów robić. I nie graj Zyrą, i nie graj Zyrą. Zyra ci ewidentnie Lissandra nie siedzi, to nie jest meta tych czempionów, mordo. To już wiesz, ty nie bądź starej daty, więc em, no ogólnie zajebiście. B- Na ciebie Bomberman chyba mówili w technikum, co? W podstawówce, jak chodziłeś y, w Bombermana, grałeś z Ziggsem. Zajebiście, poka tu jeszcze, tylko rzucę okiem na runki. A, elegancko, takie pod... O, Presence of Mind normalnie i Coup de Grace, takie zarama, klasa. Weź jeszcze może sobie dopchaj Treasure Hunter czasem, stary, będziesz miał... Y, y, pa, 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 ja mam dla ciebie runy, stary. Na Ziggsa, runy na Ziggsa, zobacz. Dark Harvest, Cheap Shot, właśnie to i Treasure Hunter. I w drugim dotykasz Presence of Might, y, Coup de Grace, żeby właśnie ci się mana nie kończyła. Ale ty attack speedy grasz, co ty, frajer? Y, I stary, grasz Bomberman, Bomberman, Businessman.
Ukraińec nie jest moim bratem.
Farmisz golda, albo First Strike'a w ogóle i erkujesz co cooldown yy, pod damage.